No hej, dzisiaj się dowiemy, kto wygrał e, kolejnego tutaj peta. Także no. Ostatnio był do rozdania Galaxy Fox, z tego co pamiętam. I zobaczymy, kto go wygrał. Bardzo miło mi się zrobiło od waszych komentarzy. I zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Oczywiście moja maszyna losująca wskaże nam zwycięzcę. Jeszcze nie dałem poprzedniego peta, bo jeszcze do tej pory streama nie prowadziłem. Ogólnie okres tutaj sylwestrowy był dla mnie dość napięty. O. Także no, ale pamiętam, kto wygrał i osoba otrzyma. Tego też osoba, która wygra, otrzyma. I zobaczmy, kto to wygrał. Eee, komentarz. Siedzi, siema, lecimy po jeden K. No tak jest. <laughs> Dziękuję, Metalowa Pałko. Oczywiście dostajesz swojego peta e, na streamie, jak będziesz. O. Także myślę, że to jest plan. No a jeżeli chodzi o pomysły, co dalej, tak jak mówiłem, to będzie raczej bardzo krótki odcinek. Się pochwalę tutaj, co było, jak mnie nie było. Czyli moja armia Santa Paw, Dark Matter. Także no, lansik jest na dzielni. Jak możecie zauważyć, od ostatniego razu nawet nie zmieniłem tej kwestii tutaj zwierzątek, elfów. Nawet nie wiem, jak teraz wygląda Christmas Event. Nie zdążyłem porobić jeszcze nic praktycznie tutaj. No i nie otwierałem jajek, no bo nie miałem jak. Ale wiecie co? Powiedzcie mi tak, ja mam swoje postanowienia na nowy rok. Na pewno będziemy mocniej jechać z tym kanałem. A w komentarzu, żeby wygrać tutaj oto tego Santa Paw Dark Matter, bo tak, on teraz będzie do rozdania. E, opiszcie mi swoje postanowienia noworoczne i napiszcie coś miłego. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu i trzymajcie się, papa. Hej!